Bardzo się cieszę, że spodobała Wam się moja inicjatywa i kącik warsztatowy, że to, co pokazałem w tej pierwszej części odnośnie motocykla, przyjęło się i były pozytywne komentarze. Dlatego zajmiemy się tym i w tym czasie, w którym nie ma co robić, przybliżę Wam tą budowę motocykla. Przy okazji takiego pięknego dnia nie sposób było go nie wyciągnąć na ogród i w tej scenerii Wam go pokazać. Was zachęcam do pozostania w domu. Jeżeli macie ogród, to też to wykorzystajcie. W tej części przybliżę Wam, tak jak to nazwijmy, ogólną budowę tego motocykla, naszego żużlowego, bo trzeba go rozebrać, tak jak to nazwaliśmy, z tych pokrowców tutaj, bo zobaczycie, jak wygląda on goły, bez ubrania. Zajmijmy się najpierw przodem. Przód jest to tutaj szybki przodek do zdjęcia, przykrywa on przedni widelec, służy on de facto do ekspozycji głównego sponsora. Tu potem mamy gruchę. To zakładamy generalnie tylko i wyłącznie, kiedy chcemy mieć zatrzymaną temperaturę motocykla z silnika. Używamy to generalnie jesienią i zimą, gdzie, gdzie jest bardzo, bardzo zimno. Środkowa część ramy i tył jest przykryty głównym pokrowcem. Jest to pokrowiec, który osłania nam tutaj gaźnik i układ zapłonowy przed tym, żeby tam nie doszedł jakiś syf, kurz. Pokrowce te y, początkowo były króciutkie, potem dłuższe, a ze względów marketingowych, y, tak to nazwijmy, były coraz to większe i y, zakrywają już niemalże cały motocykl. Tutaj jest ostatni pokrowiec po tej stronie. Jest to tylny lewy boczek, który już jest tylko i wyłącznie marketingowy, bo mm, nie służy on do niczego. Tutaj zamiast tego stosowało się zwykłą osłonkę, która przykrywała łańcuszek, bo według regulaminu musi tutaj być zasłonięte, żeby nam koło między w układ napędowy nie weszła noga bądź też ręka. Co do składu motocykla. Rama. Widelec, przednia część ramy z wahaczem, łączona tutaj trzema śrubami ze środkową częścią ramy, czyli tą częścią. I tutaj mamy tylna część ramy. Trzy elementy składowe z ramy. Przy dzwonie, kiedy się coś gnie, nie trzeba wszystkiego wymieniać, można porozkręcać. Jeżeli jest coś do uratowania, można wymienić albo przód, albo sam środek. Tył rzadko kiedy się gnie, częściej one pękają, ponieważ z tyłu nie mamy żadnego zawieszenia. Jest to sztywny y, układ i przez to jest on narażony na takie uderzenia, tąpnięcia, gdzie są tory, gdzie są duże fale, nierówności, dziury, to wtedy te tyły często pękają. Rama z dwóch wiodących producentów. Czeska Jawa i czeska Stucha. To są główni producenci, którzy wypuszczają najwięcej ram na rynek. Jest jeszcze kilku w, w Danii, jest w Szwecji też producent, ale nie są oni aż tak popularni. Motocykl. Kierownica regulaminowo bodajże dziewięćdziesiąt centymetrów maksymalna szerokość. Przednie koło, zbiornik paliwa, gaźnik z filtrem, układ zapłonowy. Kolanko, wydech. Wydech oczywiście homologowany. Ośka deflektora również musi posiadać homologację. Tylne koło, błotnik, siodło i po tej stronie jedynie mamy to, co wcześniej wspominałem Wam, sprzęgło, przystawkę sprzęgła, łańcuszek sprzęgłowy. Nie ma tutaj kompletnie niczego specjalnego, nie ma tutaj nic jakiegoś skomplikowanego. Jest to najprostsza budowa motocykla na świecie. Nawet komarek, motorynka, W S K są dużo bardziej skomplikowane od tego naszego tutaj motocykla, ponieważ nie posiada on żadnej instalacji elektrycznej do świateł, stopów, mijania, długich, niczego, kierunkowskazów. Nie posiada on żadnego zawieszenia. Najprostszy wahacz z amortyzatorem, który no jest, <laughs> no nie ma nic skomplikowanego w tym. I czego nie posiada? Silnik nie posiada żadnej skrzyni biegów, czyli silnik również najprostsza budowa, jaka tylko jest możliwa i dostępna na rynku. Co do regulaminu. Max, nie max, jaki max? Minimum musi mieć siedemdziesiąt siedem kilogramów. Nie może mieć motocykl mniej niż siedemdziesiąt siedem kilogramów. Wiadomo, jest walka, przepychanka, żeby wprowadzić tą wagę razem z zawodnikiem, ale jest to na razie tylko i wyłącznie na etapie jakiejś tam dyskusji. Tak wygląda ten motocykl ogólnie, ogólna budowa, a w następnych odcinkach będziemy się zajmować już poszczególnymi elementami, szczegółami z tego motocykla. Oglądajcie, śledźcie Facebook, Instagram. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!